Witajcie moi drodzy! Zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Ulubieńcy, tym razem ulubieńcy wakacji, czyli lipca i sierpnia. Pokażę Wam dzisiaj produkty, z których korzystałam najczęściej, które naprawdę skradły moje serce oraz jaki jest mój sposób na pakowanie wakacyjnej kosmetyczki w takie absolutne niezbędniki. Jeśli chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach z takiej kategorii i te tematy są dla Was ciekawe, koniecznie pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i oczywiście zostawcie mi lajka pod filmem, jeśli będzie on dla Was przydatny. Tymczasem przechodzimy do materiału. Na skórze nie mam nic, więc zaczniemy sobie od pielęgnacji. Moja wakacyjna pielęgnacja jest bardzo prosta. Jeśli chodzi o wieczorną rutynę, to to macie we wcześniejszym filmiku, do którego Was zapraszam. A jeśli chodzi o dzienną pielęgnację, tu niewiele się zmieniło. Dodałam sobie serum z witaminą C i ono mi naprawdę świetnie służy, ładnie rozjaśnia skórę, troszeczkę zmniejsza nierówności, jakieś drobne stany zapalne i wyrównuje koloryt, szczególnie w tych miejscach, gdzie narzekam na zmiany pigmentacyjne. Na serum nakładam krem z filtrem i w te wakacje najczęściej sięgałam po leciutki filtr z La Roche Posay. On jest z filtrem mineralnym i ma delikatny odcień naszej skóry. Dzięki temu już też stopniowo można powiedzieć, że wyrównuje koloryt naszego naskórka. Ale po kolei zaczynamy od aplikacji serum. Teraz dobrze potrząsam moją emulsją z filtrem przeciwsłonecznym i nakładam. Mój sposób jest dość specyficzny, ale nakładam tego produktu naprawdę dużo. Pamiętajcie o tym, że filtr, żeby był skuteczny, to nakładany na twarz musi być mniej więcej w ilości połowy łyżeczki, a nawet więcej. Więc dlatego ja sobie tą twarz naprawdę intensywnie przykrywam. Pamiętajcie, że poniżej twarzy również się opalamy i warto o szyję i dekolt też dbać, bo one są bardzo delikatne. Po nałożeniu kremu z filtrem sięgam sobie po balsam do ust. Ten jest z Elizabeth Arden i używałam go w te wakacje naprawdę bardzo często. Taką sporą porcję tego balsamu wklepuję w usta przed nałożeniem pomadki.
Usta mi się odżywiają, więc sięgam dalej po produkty kremowe. Jeden z takich produktów, z którymi się nie rozstaję podczas lata, jest rozświetlacz w kremie. Ten jest z firmy Becca w odcieniu Moonstone. Naprawdę niewiele tego rozświetlacza potrzebuję, żeby uzyskać ładny, naturalny efekt i nakładam go w tych miejscach, które są najbardziej wypukłe, żeby ładnie odbijało się światło. Odrobinę na załamanie oka, na łuk brwiowy, odrobinkę na załamaniu nosa i nad ustami. Możecie też rozświetlacz nałożyć na szyję i na dekolt. Dobrze, żeby to był ten sam rozświetlacz co na twarz, wtedy efekt będzie bardziej naturalny. Tak naprawdę w ciągu tego lata malowałam się głównie na dwa sposoby. Jeśli potrzebowałam mocniejszego krycia, bądź słońce naprawdę mocno piekło, stawiałam na krem z It Cosmetics, który już dobrze znacie i widzieliście na moim ostatnim filmie, jak świetnie on kryje i jak pięknie wygładza skórę. Drugi sposób, po który sięgałam nawet częściej niż po It Cosmetics, to stary, sprawdzony zestaw z MACa, czyli podkład Face and Body i do tego puder Fix Plus. Teraz pokażę Wam, jak wykonuję taki makijaż krok po kroku. Zaczynam od podkładu Face and Body. Ten podkład ma świetną konsystencję, jeśli chodzi o lato, bo jest naprawdę płynny. Daje taką bardzo cieniuteńką woalkę na skórze. Tak naprawdę tylko delikatnie wyrównuje koloryt skóry, nie przykrywając jej dokładnie. I dodatkowo zbudowany jest na bazie wody. Dzięki temu jest dużo bardziej trwały, pięknie stapia się ze skórą, ale nie spływa, nawet jeśli mamy potężne upały. Dodatkowo nie podkreśla zmarszczek, linii, jakichś zagłębień, więc też bardzo fajnie sprawdza się w przypadku wszystkich skór dojrzałych. I odrobinę na powieki. Po podkładzie czas na korektor pod oko i w ciągu wakacji najczęściej mieszałam sobie te dwa podkłady. Bardzo lubię Nataszę Denonę, ale jest dla mnie troszeczkę za jasny odcień, który posiadam, więc mieszałam sobie Art Deco i rozświetlający korektor w pisaku z L'Oreal.
Jak widzicie, większość rzeczy robię tutaj rękami, to dlatego, że podczas wakacji bardzo nie lubię zabierać ze sobą dużo bagażu, więc większość rzeczy nakładam palcami. Mieszankę tych dwóch korektorów wklepuję. Następnym etapem jest puder Fix Plus. Mój odcień to NC35. Nakładam go na duży pędzel i delikatnie wcieram w skórę. Staram się nie nakładać go jakoś dużo. Nakładam go głównie w tych miejscach, w których mam jakieś drobne niedoskonałości albo takich, które potrzebują dodatkowego zmatowienia. On pięknie wygładza, widzicie to? Świetnie się utrzymuje, nie jest ciężki i też nadaje się do takiego naprawdę bardzo szybkiego makijażu. Na wakacje zabrałam ze sobą również takie duo z Kat Von D. Mamy tutaj puder, którym możemy sobie zabezpieczyć na przykład okolice oka czy miejsca w strefie T i bronzer, którego używałam do konturowania twarzy. Więc jedziemy. Większym pędzlem niż standardowo będę nakładała bronzer. Chcę, żeby mój bronzer był bardziej miękko nałożony, żeby ta buzia była ładna, taka słoneczna, słonecznie opalona, a nie typowo wykonturowana. Dlatego najczęściej aplikuję go od dołu kości policzkowej ku górze. Robię takie ruchy wyrzucające, po to, żeby ten bronzer ładnie rozszedł mi się po policzku. Tak samo podkręcam sobie tutaj odrobinę szyję i okolice żuchwy i doświetlam, dosłoneczniam sobie czoło, no bo tutaj oczywiście pracuje słońce. To samo z drugiej strony. Mniejszym pędzelkiem nałożę sobie ten jasny puder pod oko. Moim następnym wakacyjnym krokiem będzie róż Sigma, to jest Aura Powder in the Saddle. Małym pędzelkiem, tym, którym nakładałam sobie puder pod oczy, nałożę sobie teraz ten róż. On jest w takim fajnym odcieniu, tak naprawdę fajnie się sprawdza również jako bronzer albo takie połączenie bronzera i różu, ponieważ ten odcień nie jest taki zdecydowany w żadną stronę. Nie jest to typowy bronzer, nie jest typowo chłodnym odcieniem, więc nie nadaje się do konturowania, ale też bardzo ładnie podkreśla naszą wakacyjną opaleniznę. Więc jeśli macie podobny typ skóry, kolor skóry do mnie, to myślę, że ten odcień świetnie Wam się sprawdzi.
Nie byłabym sobą, jakbym na wakacje nie zabrała chociaż jednej palety cieni. I tak też stało się tym razem. Na te wakacje pod kolor bluzki zabrałam sobie paletkę Anastasia Norvina. To dlatego, że ta paleta jest bardzo uniwersalna. Ma zarówno odcienie błyszczące, jak i odcienie matowe, odcienie bardziej wieczorowe i dzienne. Ma też porcję rozświetlenia. Dzięki temu jestem w stanie tak naprawdę stworzyć większość makijaży, o których mogłabym zamarzyć podczas wakacji. Na początek tym odcieniem Base pokryję sobie środek i kącik wewnętrzny ruchomej powieki. Teraz przechodzę do tego karmelowego odcienia i nim pokryję załamanie mojej powieki. Ten karmelowy odcień nałożę również pod oko. Linię rzęs wzmocnię sobie tym śliwkowym odcieniem. Na środek oka palcem nałożę sobie ten jaśniutki różowy odcień wymieszany z tym pierwszym szampańskim. Odrobinę błysku dodam jeszcze na dolną linię rzęs.
Moim ulubieńcem wakacyjnym, jeśli chodzi o rzęsy, jest tusz 38 stopni Sensai Kanebo. A to dlatego, że tak jak jego nazwa wskazuje, on rozpuszcza się dopiero w takiej temperaturze, czyli nie jest podatny ani na nasze łzy, ani na ewentualny pot podczas treningu czy w upalny dzień. Nie jest również podatny na wodę morską czy na wodę w basenie. Zmywam go dopiero pod prysznicem wieczorem, co bardzo ułatwia mi zadanie. Rzęsy wytuszowane, więc przechodzę do brwi, a na brwi nałożę sobie żel bezbarwny z It Cosmetics, ten, który znalazł się w moich ostatnich bublach. To dlatego, że jestem strasznie skąpa i jak już wydam na produkt 120 zł, to muszę go zużyć, nawet jeśli nie jest on pierwszej jakości. Brwi utrwalone, więc tak naprawdę możemy od razu przejść do ust. Moją ulubioną wakacyjną mieszanką, jeśli chodzi o usta, był taki zestaw. Pomadka trwała On Mute z Anastasia Beverly Hills i błyszczyk w kredce z H&M. Ten zakup naprawdę mi się udał. Kupiłam kiedyś ten błyszczyk na promocji za jakieś 5 zł. Ma piękny, świeży, brzoskwiniowy kolor, zobaczcie. Dodatkowo nie klei się, jest bardzo leciuteńki na ustach, świetnie je odżywia i jest w bardzo poręcznym formacie, więc jeśli kiedyś jeszcze traficie na taką promocję w H&M-ie, bardzo opłaca się kupić te kredki. I teraz przechodzimy do kredki z H&M-u. Nakładam ją na sam środek i rozcieram palcem. Tak wygląda mój wakacyjny makijaż. Jeśli chodzi o ulubieńców lipca i sierpnia, to dodam Wam jeszcze moje perełki do pielęgnacji ciała. Muszę tutaj wyróżnić markę Yves Rocher, która po pierwsze zachwyciła mnie kremem do rąk z filtrem SPF 20. Ten filtr ma dodatek olejku różanego, bardzo ładnie pachnie, świetnie się wchłania, jest dość gęsty, więc faktycznie czujemy, że nasze ręce są dobrze zabezpieczone, dobrze nawilżone, jednocześnie nie jest lekki, więc bardzo się sprawdza nawet podczas jazdy samochodem, a w zasadzie podczas jazdy samochodem polecam Wam go szczególnie, dlatego że pamiętajcie, że nasze ręce są najbardziej narażone Właśnie podczas jazdy i trzymania kierownicy. I kolejne dwa produkty, też z Yves Rocher, z którymi nie rozstaję się od lat 15 chyba. To jest seria kokosowa do ciała. I z tej serii, jak wybieram się na wakacje, zawsze pamiętam, żeby wstąpić do Yves Rocher i kupić sobie żel pod prysznic i balsam do ciała, bo pachną one rajsko po prostu. I nawet jeśli jesteśmy tylko nad polskim morzem, to wystarczy, że posmarujemy się takim balsamem i mamy wrażenie, że jesteśmy gdzieś na Lazurowym Wybrzeżu. Więc z całego serca Wam polecam taką mieszankę. Jeśli chodzi o moją wakacyjną kosmetyczkę, to już wszystko. Jestem bardzo ciekawa, jak wygląda Wasza wakacyjna kosmetyczka. Czy jest taka olbrzymia, a może jest naprawdę tyciuteńka i zawiera tylko najbardziej niezbędne produkty. Koniecznie napiszcie mi o tym pod spodem w komentarzach. Dajcie mi znać, czy ten odcinek Wam się podobał, czy lubicie w ogóle serię ulubieńców, a może przeciwnie i skupimy się tutaj tylko na makijażu. Tymczasem uciekam korzystać z ostatnich promieni słońca, a Was żegnam. Pa!